Witajcie, dzieciaki. Dzisiaj jest niezwykły dzień, Wielki Piątek. Tak naprawdę pamiątka tego momentu, kiedy Jezus został ukrzyżowany. Mam dla Was fragment, chyba najbardziej znany ze wszystkich fragmentów z Biblii, z Ewangelii Jana, z 3 rozdziału, 16 wiersz. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Kochane dzieciaki, zamknijcie oczy i spróbujcie wyobrazić sobie taką scenę. Był to dzień ukrzyżowania Jezusa. Bóg rozejrzał się wokół wzgórza i zobaczył scenę. Trzech mężczyzn wiszących na trzech krzyżach. Ramiona szeroko rozstawione, opadnięte głowy, ich jęki i jęk wiatru. Paru rzymskich żołnierzy siedziało na ziemi niedaleko tych krzyży. Załamane kobiety zgromadziły się u podnóża wzniesienia. Po ich twarzach spływały łzy. W Biblii jest mowa o tym, że niebiosa były gotowe do walki. 12 zastępów aniołów mogło zostać zesłanych, żeby uratować Jezusa. Cała natura powstała, gotowa ocalić go, gdy ciemność pokryła całą ziemię. A ziemia zadrżała, skały zaczęły pękać, a anioły wciąż czekały, żeby go ochronić. Ale Stwórca nigdy nie dał rozkazu, by uratować swego syna. Wyobraź sobie taką scenę. To musi zostać wykonane, powiedział Bóg i odwrócił głowę, bo nie mógł na to patrzeć. Anioł wyszeptał, a może byłoby to mniej bolesne, gdyby... Ale Stwórca delikatnie wtrącił. Ale to nie byłaby miłość. Tak bardzo Bóg umiłował świat. Co dla ciebie znaczy miłość? Czy to tylko uściski, pocałunki, prezenty na święta? Boża miłość to dużo, dużo, dużo więcej. To zrezygnowanie z czegoś, czego się pragnie, by dać to komuś innemu. To wybranie bycia ostatnim, żeby ktoś mógł być pierwszy. To pomoc, nawet kiedy jest trudno. To jest miłość. Bardzo nas Bóg ukochał. Kochajmy się właśnie w ten czas najbardziej.
Błogosławię Was z całego serca, kochane dzieciaki. Kocham Was mocno, bardzo. Życzę Wam cudownego dnia, pełnego świadomości, miłości tego, który oddał swojego jedynego syna. Jestem poruszona. Ściskam Was mocno, mocno. Dobrego dnia. Pa, pa.